Jak ten, ostro.
Wysoko na niebie gwiazda zajaśniała, drogę do stajenki dzieciom wskazywała. Drogę do stajenki dzieciom wskazywała. Wesoła nowina,
Usta otwiera fajnie.
Ale jako jeden nie śpiewał tych małych.
No.
że się na Betlejem Pan Jezus narodził.
Ręka na
Klejkają przyszło
Sykofanci.
i składają dary dzieciątku w ofierze. I składają dary dzieciątku w ofierze. Wesoła nowina, wszędzie się rozchodzi, rozchodzi, że się na Betlejem Pan Jezus narodził, narodził.
My, Jazuniu, twoje dzieci, biegniemy z daleka. Aniołowie powiedzieli, że tu na nas czeka. Zostanie z tym braciszkiem, podzielę z tobą wszystkim. Dam ci moje klocki Lego i misia pluszowego. Tam zabawki, tam słodycze, dziadka babci ci pożyczę. Będę cię na rękach nosić, nie daj się Jezuniu prosić. Hej się dzieci, sami koło, zagramy Jezusowi kołysankę swoją.